Cześć, dziś przyglądniemy się hulajnodze KuKirin G dwa Master, która poradzi sobie nie tylko po miejskich uliczkach, ale i na bardziej wymagającym terenie. Zapraszam do oglądania. W zestawie z hulajnogą KuKirin otrzymujemy nie tylko sam pojazd, ale również szereg praktycznych akcesoriów. Wśród nich znajduje się dwuamperowa ładowarka, multitool i pompka. Dodatkowo producent dołącza zabezpieczenie zapinane na tarczę hamulcową, zwiększające bezpieczeństwo hulajnogi przed kradzieżą. Może jakość tych akcesoriów nie jest najwyższa, ale to miły dodatek. Hulajnoga wyróżnia się solidną konstrukcją z aluminium i charakterystycznym czarnym designem z pomarańczowymi akcentami, który podkreśla jej sportowy charakter. Amortyzatory z wyrazistymi sprężynami oraz szerokie opony zapewniają wysoki komfort jazdy w różnorodnych warunkach terenowych. Podświetlane logo KuKirin umieszczone na podeście z pewnością przyciąga wzrok, dodając pojazdowi nowoczesnego wyglądu i dodatkowej widoczności w nocy. Jest to jednak wykonane z plastiku, co może być źródłem potencjalnych problemów. Podczas jazdy na nierównym terenie, szczególnie w miejscach, gdzie istnieje ryzyko uderzenia w przeszkody, istnieje możliwość pęknięcia tego elementu. Błotniki w hulajnodze są zaprojektowane z myślą o ochronie przed błotem i wodą, jednak ich konstrukcja może nie być całkowicie odporna na trudne warunki. Szczelina, choć stylistycznie dopasowana do ogólnego designu, może pozwalać na dostawanie się błota do systemu amortyzacji, co z czasem może wymagać dodatkowej konserwacji. Ciekawym aspektem jest umieszczenie wejścia ładowania na przodzie pojazdu, co jest znacznie bardziej praktyczne niż standardowe rozwiązania umiejscowione pod podestem. Szkoda, że nie mamy tutaj dwóch wejść ładowania, co mogłoby przyspieszyć czas ładowania, który na jednej ładowarce wynosi około dziesięciu godzin. Koszt pełnego naładowania przy cenie sześćdziesięciu groszy za kilowatogodzinę, wynoszący około osiemdziesięciu pięciu, jest niezwykle atrakcyjny. Kierownica oferuje trójstopniową regulację wysokości, co jest znaczącą zaletą w zakresie ergonomii. Dostosowanie kierownicy do wzrostu i preferencji użytkownika zapewnia komfortową pozycję podczas jazdy.
Hulajnoga elektryczna KuKirin G dwa Master prezentuje innowacyjny system składania, który wyróżnia się na tle konkurencji prostotą obsługi i lekkością konstrukcji. Proces złożenia hulajnogi do trybu transportowego jest szybki i nie wymaga dużego wysiłku. Wystarczy odkręcić blokadę i pociągnąć śrubę, po czym złożyć ramę i zahaczyć ją o podest. Proste i nie wymagające od nas dużej ilości siły. Dla mnie na plus. Jedyny minus tutaj jest taki, że za każdym razem, gdy składamy hulajnogę, musimy zmienić pozycję ekranu. Na czele hulajnogi zamontowano jasną lampę L E D, która rozświetla drogę przed użytkownikiem. Po bokach podestu umieszczono również funkcjonalne pomarańczowe lampy, które pełnią podwójną rolę kierunkowskazów i świateł pozycyjnych, co zwiększa widoczność hulajnogi. Na tylnej części pojazdu zainstalowano tylną lampę, która również pełni funkcję światła stop. Uwagi mam tutaj do kierunkowskazów, które w dzień nie są tak dobrze widoczne, co wymaga dodatkowej uwagi podczas skręcania. Natomiast wieczorem ich widoczność jest lepsza, chociaż tempo migania mogłoby być szybsze, aby skuteczniej sygnalizować manewry innym uczestnikom ruchu. W trakcie jazdy po lesie, gdzie ścieżki są często pokryte liśćmi, korzeniami, a podłoże może być nierówne, G dwa Master sprawuje się znakomicie. Amortyzacja efektywnie radzi sobie z mniejszymi przeszkodami, takimi jak korzenie czy kamienie, co pozwala na utrzymanie wysokiego komfortu jazdy oraz kontroli nad pojazdem. Dzięki temu jazda po leśnych ścieżkach staje się nie tylko wygodna, ale i przyjemna, co zachęca do dalszej jazdy poza miasto. Jedyny minus to taki, że zdarzyło mi się zakopać na bardziej piaszczystej ziemi. Po lewej stronie umieszczone są przyciski do obsługi świateł, kierunkowskazów oraz klaksona. Centralnie umieszczony wyświetlacz dostarcza kompletnych informacji o stanie hulajnogi, w tym o napięciu baterii, prędkości, stanie naładowania baterii, wybranym biegu, aktywnych silnikach, włączonych światłach, przejechanych kilometrach, trip oraz ogólnym przebiegu. Po prawej stronie znajduje się przycisk do włączania jednego lub obu silników, przycisk włączający hulajnogę, który również służy do zmiany biegów oraz ergonomiczna manetka kciukowa, co zdecydowanie zasługuje na pochwałę. Jako minus zauważam brak stacyjki z kluczykiem, co mogłoby zwiększyć bezpieczeństwo przed kradzieżą. Na płaskich, asfaltowych powierzchniach hulajnoga zachowywała się bez zarzutu, oferując szybką i gładką jazdę. Podczas testów z użyciem G P S hulajnoga osiągnęła prędkość pięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę, podczas gdy sam pojazd wskazywał nieco wyższą prędkość pięćdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę przy wadze osiemdziesięciu pięciu kilogramów, czyli mniej więcej tyle, ile deklaruje producent.
Na jednym silniku i na drugim biegu udało mi się przejechać około czterdzieści pięć kilometrów, co sugeruje, że na pierwszym biegu możliwe jest osiągnięcie zasięgu bliskiego deklarowanych przez producenta sześćdziesięciu kilometrów. Jednak każdy pojazd ma swoje ograniczenia, co zostało zauważone podczas jazdy na piaszczystej ziemi. Mimo doskonałej amortyzacji i mocy, G dwa Master może mieć trudności z utrzymaniem przyczepności na luźnej, piaszczystej powierzchni. Porównując doświadczenia z jazdy z G dwa Pro, którą miałem okazję testować rok temu, różnice w wydajności na wzniesieniach są znaczące. Podczas gdy G dwa Pro, zmagając się z tym samym wzniesieniem na trzecim biegu, wyraźnie traciła moc, G dwa Master poradziła sobie z nim bez problemu. Nawet jadąc na pierwszym biegu i korzystając tylko z jednego silnika. Rozpocząłem podjazd z prędkością piętnastu kilometrów na godzinę, a hulajnoga nie traciła na mocy, tylko delikatnie przyspieszała do maksymalnej prędkości dwudziestu kilometrów na godzinę. To świadczy o znaczącej poprawie w kwestii radzenia sobie z wzniesieniami, co czyni model G dwa Master szczególnie imponującym w terenie. Podsumowując recenzję hulajnogi elektrycznej KuKirin G dwa Master, można śmiało stwierdzić, że jest to urządzenie, które w wielu aspektach spełnia, a nawet przekracza oczekiwania. Komfort jazdy, zarówno na gładkim asfalcie, jak i mniej równych drogach leśnych, stoi na bardzo wysokim poziomie dzięki efektywnej amortyzacji. Dodatkowo hulajnoga oferuje solidną budowę i przemyślane akcesoria w zestawie, co jeszcze bardziej podnosi jej atrakcyjność. System oświetlenia zwiększa bezpieczeństwo jazdy po zmroku, a regulacja wysokości kierownicy pozwala dostosować hulajnogę do potrzeb użytkownika. Wśród minusów warto wspomnieć, że dla niektórych użytkowników zasięg może okazać się niewystarczający, zwłaszcza przy intensywnym wykorzystywaniu maksymalnej prędkości. Brak stacyjki może być również postrzegany jako pewne niedopracowanie w kontekście zabezpieczeń antykradzieżowych. Plastikowe elementy, zwłaszcza te przy podświetleniu logo KuKirin, mogą budzić obawy o ich trwałość, zwłaszcza w przypadku uderzeń lub upadków, a jest to hulajnoga terenowa. Chociaż oświetlenie jest mocną stroną hulajnogi, kierunkowskazy mogą być nieco mniej widoczne w jasne dni, co potencjalnie może wpływać na bezpieczeństwo. Mimo tych niedoskonałości, w cenie około tysiąca dolarów KuKirin prezentuje się jako bardzo dobry wybór. Patrząc na dostępne na rynku alternatywy, oferuje znakomity stosunek jakości do ceny.
Dla osób szukających solidnej, wydajnej hulajnogi elektrycznej, która poradzi sobie w różnorodnych warunkach, G dwa Master z pewnością będzie trafioną inwestycją. Ja osobiście oceniam hulajnogę bardzo dobrze. Link do hulajnogi zostawiam w opisie, a jeśli macie jakieś pytanie odnośnie sprzętu, pytajcie w komentarzach. Dzięki za oglądanie.